Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu int64 i wypisz je w wierszu. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Czytaj, wypisz i w. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, int64, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu od minus 9 razy 10 do 18 do plus 9 razy 10 do 18. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. W końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej a, spacji i wartości zmiennej b. Przecinek pełni tu rolę separatora, to znaczy zapis writeLine a przecinek spacja przecinek b oznacza złożenie trzech instrukcji: write a, write spacja, writeLine b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.